tvPodkarpacie.pl.
Około 330 ofert pracy oraz ponad 400 ofert edukacyjnych czekało na zainteresowanych podczas Targów Edukacji i Pracy, które odbyły się 22 października w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Sanoku. Tegoroczna edycja targów przebiegała pod hasłem „Zatrudnienie moim priorytetem".
Każdy, kto chce się przekwalifikować, bądź każdy, kto potrzebuje pracy, może tutaj przyjść, zapytać się ekspertów, doradców zawodowych i po prostu, nie wiem, spisać jakieś ulotki, czy zabrać ulotki, czy spisać jakieś oferty i zacząć po prostu szukać tej pracy. Możliwe, że dostanie.
Na targach zaprezentowali się pracodawcy i firmy szkoleniowe z Sanoka i okolic. W sumie 28 podmiotów. Cel główny to ułatwienie kontaktu między pracodawcą a osobą poszukującą pracy. Dużym zainteresowaniem wśród zwiedzających cieszyło się stoisko Regionalnego Centrum Rozwoju Edukacji.
To jest drukarka 3D, drukarka, która drukuje w przestrzeni przedmioty gotowe. To jest przyszłość w pewnym sensie, pozwala na wykonywanie jakichś drobnych elementów bardzo szybko. Placówka stara się położyć nacisk na takie kształcenie, które pozwala zdobyć pewne umiejętności, zawód, kwalifikacje, które pozwalają podjąć pracę, czy też samozatrudnić się i zarabiać pieniążki i utrzymywać się przede wszystkim.
Bo nie ma co ukrywać, że obecny rynek pracy potrzebuje wykwalifikowanych pracowników w danym zawodzie. Pewne jest ponadto to, że praca w mundurze jest obecnie olbrzymim magnesem.
To okazja do tego, żeby pokazać młodym ludziom, na czym polega służba w policji, żeby ich zachęcić, ale również nie możemy pominąć tych pierwszych formalności, czyli skąd wziąć dokumenty, jak je wypełnić, gdzie je należy złożyć i oczywiście jakie trzeba spełnić warunki, aby w ogóle móc zostać policjantem. Więc to jest właśnie taka okazja, na której młodzi ludzie mogą zapytać i którym można przekazać te informacje, które są najważniejsze na wstępie kariery w policji. Praca w mundurze kusi młodych ludzi. Nie ukrywajmy, że jest to oferta atrakcyjna, gwarantująca stałe zatrudnienie, gwarantująca możliwość rozwoju osobistego. Myślę, że jest też poniekąd związana z rynkiem pracy, z bezrobociem, z którym mamy obecnie styczność.
Podczas spotkania nie zabrakło rozmów na temat tworzenia nowych miejsc pracy i zatrzymywania młodych ludzi w naszej małej ojczyźnie.
Trzeba stworzyć warunki takie, aby inwestorzy dawali miejsca pracy. Zarówno miasto Sanok tworzy takie tereny inwestycyjne, przekształcamy je planistycznie, chcemy je uzbrajać i rozszerzać w tych nowych terenach, jak na przykład około 30 hektarów na ulicy Okulickiego, jako nowe wyzwanie, jako nowa podstrefa, rozszerzona podstrefa w obrębie już istniejącej w Sanoku.
Nie ma pracy to jest troszeczkę generalizowanie, bo określona praca jest, tylko nie zawsze osoba, która ma pewne preferencje, znajdzie ją. I tu Dużo osób wyjeżdża, część osób przyjeżdża, w zależności od tego, jakie są ich preferencje, jakie zainteresowania, jakie wykształcenie. I tutaj ja bym aż tak bardzo nie rozpaczał, z tego względu, że samorządy tworzą możliwości inwestowania. Bardzo dużo nowych, młodych firm powstaje. Firmy działające na terenie powiatu sanockiego się rozwijają. Są nowe firmy, które inwestują i też jest zapowiedź kolejnych inwestycji na terenie.
Mamy takie plany, żeby uruchamiać nowe kierunki kształcenia. Nie chcielibyśmy starszych kierunków kształcenia zamykać, ale wybory naszych kandydatów, studentów przyszłych sprawiają, że pewne kierunki wygasza się, one w zasadzie wygaszają się samoistnie, a na inne zaczyna być większy popyt.
Najbardziej niepokojącym zjawiskiem jest drenaż młodych ludzi. To znaczy młody człowiek, który ma ambicje i chce się rozwijać, w mieście Sanoku nie zawsze może tą karierę kontynuować. Bardzo często zdarza się, że wykształcimy młodzież bardzo zdolną, bardzo kreatywną, która idzie na studia do większych ośrodków i po prostu z tych ośrodków nie wraca.
Mechanizm wsparcia państwa musi być tak stworzony, żeby dawać młodym ludziom nie tylko możliwość odbywania staży trzymiesięcznych, ale wzorem Słowacji, Estonii, Łotwy stworzyć mechanizm dania dwuletnich gwarancji zatrudnienia dla młodych ludzi, dla absolwentów. A 2 lata pewnej pracy to zawsze parę groszy, to możliwość zdobywania praktyki zawodowej, a przede wszystkim dania młodemu człowiekowi szansy na rozglądnięcie się za pracą docelową.
Patrząc na osoby zarejestrowane w naszym Powiatowym Urzędzie Pracy, jeżeli chodzi o wyższe wykształcenie, to ten odsetek na przestrzeni 5 lat dwukrotnie wzrósł osób bezrobotnych, ale z drugiej strony, jak rozmawiam z dyrektorami Powiatowego Urzędu Pracy, wiem, że osoby, które mają wyższe wykształcenie, mają większe możliwości i łatwiej znajdują pracę. Czasami nasze oczekiwania odbiegają troszeczkę od realiów rynkowych. Czasami trzeba dostosować się do tego, co jest i liczyć na to, że wypracujemy już w danej firmie, w przedsiębiorstwie, w instytucji dla siebie lepsze warunki pracy.
OHP jako instytucja refunduje składki pracodawcom, pobory młodocianym. To znaczy pracodawca zawiera z uczestnikiem umowę na czas nieokreślony, płaci mu pobory comiesięczne. Kiedy uczeń Ma praktykę w zakładzie pracy przez 2 lub 3 dni w tygodniu, 2 i 3 dni w tygodniu uczy się w szkole. Nasi uczestnicy na przykład uczą się w zespole szkół numer 3 i ta współpraca nam się bardzo podoba i jest dosyć owocna, bardzo owocna.
Nie ma co ukrywać, emigracja za pracą nie tylko w inne rejony Polski, ale także za granicę nadal jest na porządku dziennym.
My nie namawiamy oczywiście do wyjazdu, na pewno lepiej znaleźć pracę tutaj na miejscu, ale jeżeli nie ma możliwości, ktoś się nie potrafi tutaj się odnaleźć na naszym rynku pracy, wtedy my staramy się dotrzeć do takich osób z naszą ofertą, czyli bezpiecznymi ofertami zagranicznymi. Na pewno czasy się zmieniają i sytuacja się zmienia, opłacalność wyjazdu też kiedyś była na pewno większa. Niemniej jednak nie można mówić o tym, że rynek się nasycił i już nie znajdziemy tam pracy. Oczywiście są pewne kierunki, które wyeksploatowaliśmy do granic możliwości, ale osoby, które wracają z zagranicy, bardzo często szukają pracy w innym kraju, w kolejnym kraju, do którego by pojechali, a niekoniecznie, żeby pozostać w Polsce.
Targi zorganizowane przez Podkarpacką Wojewódzką Komendę OHP w Rzeszowie, Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży w Krośnie, Punkt Pośrednictwa Pracy w Sanoku, Ośrodek Szkolenia Zawodowego w Sanoku, Młodzieżowe Centrum Kariery w Lesku, Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Sanoku oraz Biuro Karier Promocji i Współpracy z Zagranicą odwiedziło blisko pół tysiąca osób.
tvPodkarpacie.pl.